Dom Maklerski DIF Broker zaprasza na nasze dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj trzeciego listopada. Zaczynamy. Klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Wczoraj Fed miał swoje przemówienie, podwyższył po raz kolejny stopy procentowe i w jego wypowiedzi nie, inwestorzy nie odnaleźli za bardzo pozytywnych wskazówek na najbliższe tygodnie, miesiące, czyli w dalszym ciągu Fed utrzymuje narrację podwyższania stóp procentowych. Nie widzimy tak wyczekiwanego przez inwestorów giełdowych pivotu, nie widzimy zwrotu w stosowanej polityce póki co. Czyli naturalnie giełda za, zareagowała spadkami i notujemy spadki na wczorajszej sesji giełdowej. Przejdźmy, zanim przejdziemy do analizy wykresu właśnie w interwale krótkoterminowym, spójrzmy na długoterminowy obraz. Przed nami wykres tygodniowy na E T F-ie, który odwzorowuje benchmark akcji amerykańskich, który jest S and P pięćset. Czyli mamy największy E T F na świecie o tickerze S P Y i widzimy na wykresie tygodniowym, gdy narzucimy średnią dwieście, to widzimy, iż praktycznie ta średnia prowadzi rynek byka przez ostatnie dziesięć lat. Czyli widzimy odbicie od tej linii, służyła ona jako linie, linia wsparcia i zakończenie korekty w dwa tysiące jedenastym roku, w dwa tysiące szesnastym i pod koniec dwa tysiące osiemnastego. W czasie pandemii COVID została ona przełamana, natomiast tylko na moment. I widzimy, iż aktualna korekta, która zniosła pięćdziesiąt procent wzrostów od dołku z pandemii COVID, od marca dwa tysiące dwudziestego, ta korekta zniosła w pięćdziesięciu procentach te wzrosty, także spowodowała zatrzymanie spadków, zatrzymanie korekty właśnie na tej samej średniej. Czyli patrząc z punktu widzenia długoterminowego, tygodniowego, niezależnie co się dzieje teraz w tym takim krótkim terminie, co Fed powie na, na, na danym posiedzeniu, nie jest to tak istotne jak długoterminowy obraz. A długoterminowy obraz mamy dość pozytywny, dlatego iż widzimy zachowanie, obronienie tej długoterminowej średniej, która utrzymuje wzrosty w okresie dekady, czyli widzimy, jak bardzo długoterminowy jest to obraz i póki co mamy odbicie z tej linii, co jest wymowym, co ma swoją wymowę pozytywną przecież. Jeśli przejdziemy do tego samego wykresu w ujęciu krótszego terminu, czyli przejdźmy na indeks S and P pięćset, wykres dzienny.
Wczorajsze spadki rzędu trzech procent. Nie zapominajmy, iż ostatnio mieliśmy całkiem mocne odbicie. Odbicie dwanaście procent od dołka z października, czyli też to, że teraz jest korekta, jest czymś absolutnie naturalnym. Większa czy mniejsza korekta i tak miałaby miejsce i z tym mamy do czynienia. To, co jest ważne, to to, iż dynamika spadków z aktualnej korekty spada. Dołek z czerwca był lekko tutaj przetestowany w październiku, natomiast widzimy mocne odbicie z tego poziomu i tutaj właśnie teraz jesteśmy po spadkach z wczorajszego posiedzenia Fedu. Natomiast gdzieś ten obraz w długim terminie w dalszym ciągu jest dość pozytywny w tej korekcie. Pamiętajmy, iż aktualna korekta jest spowodowana inflacją i przede wszystkim podwyższaniem stóp procentowych. Te informacje już są praktycznie wszystkie zdyskontowane w cenie, jest to już doskonale wszystkim znany fakt. I też musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak tak naprawdę daleko Fed może się posunąć jeszcze, jak długo może utrzymywać swoją agresywną politykę zacieśniania stóp procentowych, czy jednakże nie będzie musiał przystopować na kolejnych posiedzeniach Fedu. Także to rynek dyskontuje w przód dość optymistycznie, dlatego mamy właśnie takie wzrosty. Przejdźmy do wykresu rentowności amerykańskich obligacji. Czyli tutaj widzimy rentowność amerykańskich obligacji i jest to kluczowy wykres, dlatego iż jeśli rentowność wzrasta, to notujemy spadki zarówno dla akcji, jak i dla obligacji. W ostatnim czasie mieliśmy szczyt dwudziestego pierwszego października, czyli całkiem niedawno. Impuls spadkowy, co, wa- co ważne, przełamał ten impuls spadkowy linię trendu wzrostowego i zobaczymy, jak to dalej będzie rozgrywane, czy tutaj rentowność pobije szczyty wszechczasów, czy jednakże jest to mała korekta wzrostowa i będziemy kontynuować momentum spadkowe. Jest to kluczowe, dlatego iż ten wykres jakby jest kluczowy dla, dla innych aktywów. To, co widzimy, to widzimy bardzo małą, ale jednak dywergencję na wskaźniku M A C D, czyli widzimy szczyt z września. M A C D było wyższe niż szczyt, który mieliśmy w październiku, tutaj M A C D jest niższe. To pokazuje nam generalnie spadek tempa wzrostu umacniania się rentowności, czyli jest to jakby pozytywny sygnał. Zobaczymy, jak dalej to będzie rozegrane. Wracamy na platformę D I F Broker, czyli tak wygląda obraz S P pięćset.
Obligacje. Benchmarkiem z kolei dla obligacji jest E T F T L T, obligacji długoterminowych. Ja tutaj napisałam, jest to wykres roku. Spadki, jakie sięgają dla obligacji, są praktycznie niewidziane w historii, także naprawdę jest to coś niespotykanego. Pytanie, kiedy właśnie Fed będzie miał pivot, kiedy będzie wyhamowanie w rentowności stóp procentowych, bo gdy to będzie miało miejsce, będzie to doskonały moment, aby być może wejść lub zwiększyć swoją ekspozycję właśnie w tych aktywach. Zobaczmy, jak to, jak rentowność jest odwrotnie skorelowana do obligacji. Ponownie tutaj przed nami wykres rentowności amerykańskich obligacji. Widzimy, iż rentowność wzrasta bardzo agresywnie w ostatnich miesiącach i to właśnie powoduje spadki dla obligacji i nie tylko. Natomiast gdy będziemy obserwować zmianę tej sytuacji, to możemy też liczyć na zmianę, jeśli chodzi o cenę T L T obligacji. Czyli tutaj przed nami rentowność amerykańskich obligacji u góry, a na dole fundusz E T F T L T, czyli widzimy, gdy rentowność wzrasta, to ceny dotychczas wyemitowanych obligacji spadają. Także gdy zobaczymy tutaj pivot, zwrot w tym trendzie, to także analogicznie będziemy mogli liczyć na przynajmniej jakąś większą korektę wzrostową, jeśli chodzi o T L T, dlatego że spadki tutaj są na niespotykaną skalę, a obligacje stanowią tradycyjnie zawsze jakiś procent portfela, także jeśli inwestor chciałby zdywersyfikować portfel, dodać obligacje, to być może niedługo będzie do tego doskonała okazja. Przejdźmy dalej, jeśli chodzi o inne aktywa, ropa naftowa. Widzimy, iż ropa naftowa, notowania ropy znajdowały się w takim trendzie spadkowym od czerwca do października. W tym momencie widzimy wyłamanie z tego trendu, natomiast ropa gdzieś tam ma problemy w kontynuacji tego jakiegokolwiek ruchu wzrostowego, czyli ten trend spadkowy trwa. Jest wyłamanie. Teraz kwestia, czy ta tutaj linia trendu wzrostowego, którą już możemy sobie wyznaczyć, będzie utrzymana. Czyli mamy tutaj dołek z września, dołek z października. Zależnie od tego, co będzie się działo z ceną, będziemy mogli wyraźnie widzieć, czy notowania ropy naftowej mają szansę na kontynuację wzrostów, czy też ten cały ruch, wyłamanie z kanału spadkowego będzie zanegowany, gdy linia trendu wzrostowego, ta tutaj mała, zostanie przełamana. Czyli taka sytuacja dla ropy naftowej. Indeks dolara.
Oczywiście wczoraj dość agresywna postawa Fedu sprzyja umacnianiu dolara. Gdy spojrzymy na wykres indeksu dolara z okresu tutaj od początku tego roku, widzimy, iż indeks dolara umacnia się i jest to podtrzymywane linią trendu wzrostowego zaznaczoną tutaj zieloną linią. Po ostatnim osłabianiu dolara mamy retest tej linii, czyli ona została przełamana na chwilkę w ciągu jednego dnia, natomiast tutaj mamy powrót powyżej, czyli jest ona obroniona, czyli to mamy tutaj nie przebicie, tylko odbicie, także tutaj jakby byczy i prowzrostowy sygnał. Dopiero gdy będziemy widzieć przełamanie tej linii, będzie można liczyć na dalsze osłabianie dolara. W tym momencie to jest odwleczone w czasie, gdyż mamy odwrotną sytuację, mamy odbicie od tej linii, czyli umacnianie i dopiero przełamanie tej linii zmieni sytuację. Bardzo podobnie dla pary walutowej dolar do złotówki. Proszę zobaczyć, jak te wykresy są do siebie podobne, czyli tutaj widzimy linia trendu, która wspiera wzrosty i też mam, widzimy odbicie od tej linii. Dopiero przełamanie otworzy zdecydowanie drogę, daje jakiś kierunek odwrotny kierunku. Póki co widzimy obronę kierunku, który już przez długi czas trwa. Jeśli chodzi o bitcoina, pojawiają się pewne nadzieje na, na umacnianie kryptowalut, natomiast proszę zobaczyć, iż jest to wszystko jeszcze bardzo wczesne, dlatego iż nie widać żadnego, absolutnie żadnego popytu. Widzimy zatrzymanie spadków, to fakt, czyli mamy dołek z czerwca i nie został on przełamany, natomiast w dalszym ciągu brak zdecydowanego powrotu do większego apetytu na ryzyko wśród inwestorów. I to widać zarówno na kryptowalutach, jak i na akcjach, czyli wszystko jest tutaj ze sobą bardzo ściśle skorelowane. Czyli jeśli zobaczymy zwrot, to prawdopodobnie zobaczymy zwrot na wielu klasach aktywów równocześnie. W tym momencie tutaj wiele zmian nie ma dla kryptowalut. I jeśli chodzi o metale szlachetne, złoto i srebro. Złoto pod presją spadkową, widzimy tutaj trend spadkowy od kwietnia tego roku i widzimy, iż złoto ma niemałe problemy z pokonaniem tej linii trendu spadkowego, czyli ze zmianą trendu ma problemy. W tym momencie widzimy Zamknięcie, można notowania z października zamknąć w takim trójkącie, czyli mamy ograniczenia z jednej strony opór, z drugiej strony wsparcie. W tym momencie dzisiejsza świeczka, bo to jest wykres dzienny, jest test poziomu wsparcia. Zależnie, jeśli te wsparcie zostanie tutaj obronione, to będzie to pozytywne, czyli całkiem ważny dzień, jeśli chodzi o notowania dla złota. Jak to zostanie rozegrane, czy przełamane zostanie to wsparcie, czy obronione, będzie można spodziewać się jakiegoś określenia większego, jeśli chodzi o momentum dla złota. Srebro też pod presją sprzedaży, proszę zobaczyć, od lutego zeszłego roku, czyli tutaj ten trend spadkowy trwa już bardzo długo i też nie widać najmniejszych oznak zmiany tej sytuacji. Trwa konsolidacja, czyli nie ma kontynuacji spadków. Od lipca tego roku praktycznie gdzieś tam poziom wsparcia jest notowany, natomiast też bez wielkich rozegrań w którąkolwiek ze stron, po prostu konsolidacja i ruch boczny. Czyli bez dużych zmian, jeśli chodzi o giełdę. Natomiast to, co, na co chciałam zwrócić uwagę, to to, iż aktualna korekta na rynku, która trwa już praktycznie cały rok, jest spowodowana umacnianiem stóp procentowych. Pytanie, ile Fed jeszcze jest w stanie kontynuować tą agresywną politykę. Giełda już dyskontuje w przód pozytywne zmiany, dlatego widzimy na S and P pięćset wzrost w ostatnich tygodniach aż dwanaście procent, czyli gdzieś tam giełda jest nastawiona pozytywnie, widzimy to, widzimy, iż tempo spadków spada, mamy dołek z czerwca, ponownie dołek z października, te dwa poziomy są bardzo blisko, to jest tylko różnica trzech procent, czyli widzimy, jak bardzo tempo spadków spada, czyli gdzieś tam kończy się panika na rynku, patrząc na, na wykres, czyli na, na, na dużych inwestorów, bo to oni są w stanie wywindować ceny i, i swoimi działaniami kupna czy sprzedaży zmienić cenę. Czyli to, co widzimy, iż sądzę, iż te informacje, które są negatywne, w bardzo dużym stopniu są już zdyskontowane i zawarte w cenie. I teraz na odwrót, jeśli rynek dostanie jakąkolwiek pozytywną informację, może to przyjąć bardzo pozytywnie w drugą stronę. Także bądźmy blisko giełdy, czekajmy na informację, iż kiedy się coś zmieni, kiedy pivot Kiedy Fed zmieni, czyli ten słynny pivot, zmieni swoją politykę lub po prostu o dane na temat inflacji. Jeśli będziemy widzieć, iż dane o inflacji naprawdę notują spadki, będą niższe od oczekiwanych, to także będzie bardzo pozytywna informacja, jeśli chodzi o notowania na giełdę. A widzimy, jak bardzo wszystkie aktywa są ze sobą powiązane. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Zapraszam do pozostawienia lajków, jeśli materiał się podoba, także na pozostawienie komentarzy. Życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.